Szumy uszne to jest taka dolegliwość, która może być spowodowana szeregiem różnych przyczyn. One mogą być wynikiem stanów zapalnych panujących w uszach, mogą być wynikiem na przykład współistniejącego przewlekłego stanu zapalnego zatok. Może zdarzyć się tak, że pojawią się na przykład po ostrym urazie akustycznym, na przykład pobyt na koncercie albo jakiś wystrzał petardy. Mogą być też wynikiem stresu albo przewlekającego się stresu czy stresu ostrego. Mogą być również schorzeniem, które towarzyszy takim schorzeniom otolaryngologicznym, takim jak na przykład otoskleroza. I wreszcie przyczyną szumów usznych mogą być zmiany nowotworowe, które powstają na przebiegu nerwu słuchowego. Także przyczyn jest szereg i trudno tutaj mówić o takiej jednej dominującej. W ostatnim czasie oczywiście jedną z kolejnych przyczyn, która nam doszła, to są, no to jest choroba COVID dziewiętnaście. Szumy uszne to dźwięk, który słyszymy, możemy go słyszeć w uszach, w głowie, może się, możemy nawet takie mieć wrażenie, że on znajduje się poza naszym ciałem. I w zasadzie każdy dźwięk, który słyszymy i nie znajdujemy źródła tego dźwięku w otoczeniu, nazywamy szumami usznymi. Jako taki stoimy na stanowisku, że każdy rodzaj szumu powinien być diagnozowany po to, żeby znaleźć potencjalne miejsce generacji, czyli powstawania tych szumów i oczywiście zaproponować pacjentowi skuteczne postępowanie terapeutyczne czy lecznicze. Kilkanaście lat temu mogło się wydawać, że szumy uszne są jakby przyporządkowaną dolegliwością dla pacjentów w wieku starszym. Natomiast teraz się to zdecydowanie zmieniło. Mamy pacjentów w każdej grupie wiekowej, łącznie z dziećmi. I wydaje mi się, że ta liczba pacjentów wzrasta, że jest ich po prostu z roku na rok więcej. Leczenie szumów usznych będzie zależało od ich przyczyny. Czyli w sytuacji, kiedy u pacjenta występuje niedosłuch, naturalną jak gdyby taką drogą jest proponowanie zaopatrzenia w aparat słuchowy. Aparaty słuchowe są urządzeniami, które u większości pacjentów dają efekt znacznej redukcji albo nawet eliminacji szumów usznych. Dodatkowo wbudowana opcja generatora szumów powoduje eliminację odczuwanych szumów usznych. W sytuacji, kiedy pacjent, u pacjenta ten niedosłuch oraz towarzyszące szumy uszne są już na tyle zaawansowane, że aparat nie pomaga, wtedy wyjściem z sytuacji może być wszczepienie implantu, który również może doprowadzić do znacznej redukcji, a nawet całkowitej eliminacji słyszenia szumów usznych.
Przy równoczesnej oczywiście poprawie słyszenia. W sytuacji, kiedy niedosłuch ma charakter przewodzeniowy albo mieszany i towarzyszą mu szumy uszne, może się okazać, że zastosowanie zabiegu operacyjnego doprowadzi do zarówno efektu poprawy słyszenia, jak również efektu redukcji szumów usznych. W sytuacji, kiedy szumy dotyczą pacjentów, którzy dobrze słyszą, nie mają niedosłuchu, no to wtedy u części przypadków korzystne będzie leczenie farmakologiczne na przykład występujących, współistniejących zmian stanów zapalnych otaczających e, układ słuchowy, czyli stanu zapalnego zatok, ewentualnie trąbek słuchowych. E, Czasem niedobory i suplementacja, wyrównywanie niedoborów witamin, mikroelementów również korzystnie wpływa na efekt e, redukcji szumów usznych. Mamy również różnego rodzaju terapie dźwiękowe, które proponujemy pacjentom, które są bardzo korzystne. Wykorzystujemy do tego celu aplikacje na telefon, generatory szumu szerokopasmowego, które wyglądają jak aparaty słuchowe i zakładane są do noszenia w takim systemie zausznym. Nową metodą terapii jest metoda elektrostymulacji płatka usznego małżowiny usznej po stronie lewej i ta metoda ma na celu przekazanie impulsu, jest to stymulowanie ucha małymi dawkami prądu elektrycznego, która ma doprowadzić do rozbicia tej nieprawi-, nieprawidłowej aktywności powodującej szumy uszne i w rezultacie doprowadzić ich do redukcji lub eliminacji. Trening godzinny dziennie trwa przez okres dwunastu tygodni. Pacjent dostaje takie urządzenie, wypożycza je, zabiera je do domu, stosuje przez okres dwunastu tygodni i po tych dwunastu tygodniach oceniamy efekty zastosowanej terapii.